Czeka mnie dziś nocka przeinstalowania wszystkiego. Jestem zadowolony, ponieważ ma całkiem niezły samochód. Żartowałem. Oczywiście, żeby naprawić ten problem. O! Wywaliło mi grę. Czy super. Wywaliło mi grę. Czy super. Dobra, ja wracam moim GTA. Musiałem to powiedzieć. O, to jest trochę ryzykowne kupować po taniości. O. Klasyk, wywaliło mi GTA. Nawet jak masz dwa mody, to wywala GTA. Dlaczego? To jest niemożliwe. Jak ktoś zrobi super kompilację w dobrej jakości, żeby było śmiesznie, ma szansę, żeby, moi drodzy, już pod koniec tygodnia wlecieć na mój kanał. Prywatnych wywaliło mi GTA. Po raz kolejny muszę stwierdzić, że wywaliło mi GTA. Nie wiem, czy ta droga jest jednokierunkowa, czy co. Młodzieżowe słowo roku 2020? Wywaliło mi GTA. Podejrzewam, że za moment powiem słynne hasło, mianowicie wywaliło mi GTA i dalej bawimy się, że... Okej, wywaliło mi GTA. Nie wiem, czemu jadę w kierunku Sandy, powinienem wracać do miasta. Ała. Wywaliło mi GTA. W ogóle, ja teraz... O, czyżby wywaliło mi GTA? Kurde, nie wywaliło, a tak chciałem, żeby mi wywaliło. A, jednak wywaliło. Szczerze mówiąc, zaczynam się martwić, bo nawet golf nie chciał mi się odpalić. Młodzieżowe słowo roku 2020 wywaliło mi GTA. Świetnie, GTA przestało mi działać. Ja potrzebuję wsparcia, bo ja mam jakieś... Okej, wywaliło mi grę. Wybaczcie za słabą wydajność dzisiejszego odcinka. O, super, wywaliło mi GTA. Później jedziemy w to tajemnicze miejsce i... Kolejny crash. Świetna wydajność. I zobaczycie zrage'owanego kalucha. Nie po raz pierwszy chyba. W każdym razie jadę. Okej, kolejny crash. Nie, wywaliło mi GTA. Samochód fenomenalnie bangla, moi drodzy. Bardzo mi się to podoba. O. I wywaliło mi GTA. Dawno nie wywalało mi GTA. Myślałem, że jak sobie wgram nowe GTA, to nie będzie już mi wywalać GTA. Ale tradycji musiało stać się zadość. Mam już wzór. Koszulki się drukują. Koszulki wywaliło mi GTA. Jak fajnie tutaj można... Okej, wywaliło mi GTA. Dramat. Ale właśnie nie chciałbym, żeby w tym momencie wywaliło mi GTA. Oho. Wywaliło GTA. Sobie w tym momencie śmigam. No, ale oczywiście wywaliło mi GTA! Kiedy zbliżę się do tej stacji, wywali mi GTA.
GTA przestało działać. No nic, ja jadę w takim razie pomóc Trevorowi. Okej, wywaliło mi GTA. Zobaczmy, jak inni. Wywaliło mi GTA, kocham GTA. Kocham, jak wywala mi GTA. Ale oczywiście musiało mi wywalić GTA. Zróbcie jakąś akcję w komentarzach czy coś. O kurde, wywaliło mi GTA. Daj już niedługo koszulki, wywaliło mi GTA, którym przed chwilą mi wywaliło. O, wywaliło mi GTA. O! O! Myślałem, że wywaliło mi GTA, ale nie. Także jak macie jakąś kompilację, podsyłajcie na mail podany w opisie. No i stało się. Konkurs zakończony. Witam was bardzo serdecznie w takim specjalnym odcinku, w którym chciałbym zakomunikować zakończenie konkursu. Wszystkim uczestnikom bardzo serdecznie dziękuję za udział, za poświęcony czas, moi drodzy, bo naprawdę staraliście się i mnóstwo kompilacji, moi drodzy, możecie znaleźć na YouTubie, wpisując hasło po prostu wywaliło mi GTA. Kompilacja, którą widzieliście przed chwilą, jest autorstwa Dawid Człona, którego serdecznie pozdrawiam i zapraszam was na jego kanał.